Witajcie, dzień dobry. Chciałam Cię dzisiaj zaprosić do takiego specjalnego odcinka, w którym będziemy pokazywać różne propozycje na ślub, na chrzest. Książka ojca Ksaweriego Knoca, Obudzić sakrament małżeństwa. I tą pozycję wybrałam dla ludzi właśnie, którzy są wierzący, ponieważ ona mówi coś bardzo fenomenalnego. Powiem Wam szczerze, że ja tego nie znalazłam nigdzie. Ona mówi o tym, że jest coś takiego jak duchowość małżeńska, że ludzie, którzy są sobie bliscy, budują relacje z Bogiem, wchodzą w przestrzeń duchowości małżeńskiej. I nie trzeba tego szukać na zewnątrz, na przykład we wspólnotach. Oczywiście to też tak, ale żeby chodzi odkryć to, co tworzymy razem i z tego powstaje duchowość. I on o tym pisze. Nie ma książek na ten temat, powiem Wam szczerze. I warto pomóc ludziom odkryć, że sakrament jest też duchowością. To jest genialne, naprawdę. Polecam Wam, super się czyta. Polecam Wam szczerze.